Dużo ubrań takich jak na przykład kaszmirowe, słuchajcie, się w Pepco pojawiło. Są już też dostępne niektóre dekoracje czy ubrania świąteczne, słuchajcie, to jestem w ogóle w szoku, no ale pokażę Wam później. Te sweterki kosztują dwadzieścia pięć złotych, są w rozmiarach do X X L i tu są na przykład te różowe. Ta kolekcja, mam wrażenie, że już wraca, bo czterdzieści pięć złotych, bo te sweterki chyba już były i one ani nie są na żadnych promocji, ani ich jeszcze tydzień temu nie było, więc zakładam, że są nowością. Tutaj mamy takie jeansowe kurteczki przecenione już na siedemdziesiąt złotych, natomiast jak odwrócicie się na drugą stronę, to w Pepco zobaczycie też, że można kupić jeszcze jesienne kurtki już na promocjach za sześćdziesiąt złotych w rozmiarach do czterdzieści cztery. I tu się naprawdę to, słuchajcie, opłaca, bo te kurtki można kupić teraz naprawdę tanio. Tutaj są na przykład te z brązowym środkiem, one są takie jakby dwustronne, z tym, że tu jest problem, bo do żadnej tej kurtki nie było ceny. Jeśli jesteście tutaj nowi, to koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę.